No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Frinu i dzisiaj będziemy sobie grali Kaynem w dżungli na Urfie. Tak jak widzicie, że mam smajcika i zacząłem z tym talizmanem Huntera i będę grał pod Conquerorka, będę chciał czerwonego Kayna i spamić Q i healać się i w ogóle być jakiś zajebisty, ale najpierw to chcę sobie troszkę formy nabić, nawet jak zginę, to myślę, że będzie ok. Tylko w sumie chciałbym... No, free kill? Okej, <laughs> spoko. To ja sobie ponabijam właśnie troszkę farmy. Szkoda, że oni są akurat ręcz. Okej, spoko. Szkoda, że oni są akurat ręcz czempionami, to taką formę dostałem, jaką bym nie chciał, ale spoko. Forma to forma taka mini, o kurde, taka mini taktyka. Ogramie? A, chciałem flashnąć, ale nie miałem flasha. Dobra, wezmę sobie jeszcze dwa mieczyki i zacznę sobie dżunglować tak, jak się powinno to robić. Nie wiem, od czego zacząć. Chyba od raptorków sobie zacznę. Mogła być też taka taktyka, że tą armatką wbijam się na wrajty i jeszcze dodatkowy damage im zadaję. I mamy Yuumi na awku. Mam nadzieję, że będzie, że wróci do gry ziomeczek. No i dżungla się tak prosto robi. Już mam drugi level. Po prostu sobie raczej będę full clearował. Chociaż patrzę, że golemy się nawet jeszcze nie zrespiły, nie? Nie wiem, kiedy się golemy respią, ale chyba... O, już się zrespiły 1.40 chyba. Okej, spoko. No to co? Biorę sobie ten golemki. Naprawdę bardzo szybko się to robi. Ja już mam trzeci level, wszyscy mają po pierwszym, nie? No to ja idę ten. Może zgankuję w sumie, jak oni ciągle mają pierwszy level. Ej, ty, może ja odkryłem jakąś tryhardową taktykę. Dobra, może trochę unlucky, że akurat ich będę fokusował, że w sensie tych właśnie ręcz czempiony, bo ja naprawdę chciałbym czerwonego Kayna. Ale spoko, Yuumi na Yuumi będzie, ja pierdzielę, tak myślałem, czy zbanować Yuumi, ale ktoś w moim teamie chciał grać, więc niech sobie gra. I ogólnie to gram z widzami, jeśli chcecie grać ze mną, to na Discorda zapraszam. Discord oczywiście jest w opisie, tak jak wszystkie pozostałe linki. Był trochę useless, ale zawsze jakiś expik, nie? I będę Q maxował, bo to Q jest naprawdę spamowalne bardzo. I chyba znowu pójdę po prostu na topa, <laughs> bo akurat Kata jest solo, no to troszkę trzeba pomóc. Przez to, że ją tak zostawiłem, siemanko. No kurde, nie mam już flasha. O, co nie?
Okej, trochę gościu źle zagrał. Ej, to może jest OP nawet? Tylko może być problem z tym, że będą mnie doganiać idealny timing. Okej, dobra, może nie idealny, ale wyszło. I oni w sumie wszyscy są ręcznie. <laughs> No to trochę też unlucky, że chciałem iść pod czerwonego Kayna. Ale okej, dobra, będę sobie tak gankował ziomeczków. Mokra dziwka. O kurde. No to siemanko ziomek, gościk, fleszyk. Spoko, spoko. Zrobię sobie wrajcik. Ja mam całą dżunglę dla siebie, wiecie, bo nikt nie gra dżungli na Urfie, no lol. Ja pamiętam, że na jakichś All-Starach chyba właśnie grali normalnie z dżunglerem. A tak jak sobie tak ludzie grają, no to ani razu nie widziałem właśnie dżunglera. A tak to ja mam sobie 32 farmy, 5-1, naprawdę jest git. Zaraz jeszcze przyjdę na bota. A w sumie nawet teraz pójdę, nawet spinguję jak prawdziwy dobry dżungler, ale ja mam dużo pieniędzy. Siemanko. Okej, spoko. Drake'a też mogę zrobić bez problemu. <clears throat> No bo też, ojej, no bo też jestem Kaynem, nie? To wszystko się fajnie robi. Tylko trochę chyba ten Drake jednak długa. Ej, bo nie podoba mi się prędkość, a zesmajtuję sobie. Okej, dobra, Drake'i będą robione. Normalnie tryhardzik na Urfie, to mi się podoba. Czy wy też tryhardujecie na Urfie? Czy po prostu macie fani ludzie i tak wyzywają was od tryhardów? Może też tak być. Okej, ale powiem wam tak, no może jakąś nową metę <laughs> wymyślę na Urfie, nie wiem w sumie po co na Urfie meta, ale jak ktoś chce wygrywać Urfy i sobie robić jakieś misje, no to naprawdę polecam grać dżunglę. No, będziecie jedynym dżunglerem i patrzcie, no ja mogę sobie farmić ile chcę. Jeszcze chyba kampy się też szybciej odradzają, chociaż te wrajty moje się jeszcze nie odrodziły, to nie wiem czy to jest prawda. Okej, ten znowu <laughs> użył ghosta i flesza. <laughs> Tak, no. Okej. Ja się chyba cofnę do masy. Ja mam tyle pieniędzy. Tylko jeszcze forma trochę mi ten przeszkadza, że jej po prostu nie mam. Okej, wezmę tak, buty. No i myślę, że po prostu będę składał go jak zwykłego czerwonego Kayna. Bo czerwony może być taki mocniejszy. Ja pójdę na topa. Na topie jakoś lepiej te ganki wychodzą. Siemanko, enemy bot lane. O. Kurde.
Okej, nosik. Q jakieś, nie? Okej. No to mam już formę. Tylko właśnie 4 minuty muszę czekać. Ej, ale unlucky, że u nich nikt nie jest ten. U nich nikt nie jest melee czempionem i mi się tak forma właśnie nie nabije w ogóle. I gościu chyba chce bardzo się bić. Okej, ja mam ciągle Q. Czy on użyje plamy? Nie, okej. <gasps> Turret. O fuck. O chuj, unlucky. Dobra. Spoko. To za 3 minuty 30 sekund <laughs> będę useful. Ale unlucky gierka, naprawdę. Widzicie, wszyscy range są. Nawet Yuumi jest range. Oh my god. No dobra, no to co? Postaram się jakoś tam pomagać. Manko morda. Czy Lucian jest OP na Urfie? Nie no, to jest Yuumi po prostu. Ale nieźle dodżuje ziomek. Jakie spoko. 3 minutki jeszcze. Nie wiem, to jest odliczanie jak na nowy rok, nie? <laughs> To w sumie dla mnie będzie też taki trochę nowy rok, jeśli będę miał no, nowa forma, nowa ja, nie? Wiesz, o co chodzi, ziom. Będę czerwona forma. To też będzie fajnie. Może mogłem zmienić na Assassina, ale kurde. Nie wiem w sumie, co by było lepsze na Urfie, ale tak sobie pomyślałem, że jakbym był czerwonym Kaynem, to bym po prostu się healał i by mi nic nie zrobili, nie? Więc to by też było fajne. Mimo że jest jakiś the healing na tym Urfie. Widzicie, że 65% tylko. Ale i tak to jest jakiś dobry heal. Heimer coś się ziomek zgubił. Okej, ja mam 9. level. Enemy mają po siódmym. Największy. Nice. A ja już damage mam nawet fajny. Tylko buty muszę złożyć, widzę. Bo naprawdę, problem jest taki, że wszyscy przede mną uciekają. Okej, może nie tak greedy, mordeczka. Ja biorę dżunglę. Ej. Jeszcze ten przyszedł. Ja pierdzielę, jaki on ma dips. Nie no, flashuję mordy, nie? A ja też mam Yuumi. No i co, kurwa? Uno reverse card. O fuck, jednak nie. Smajcik po HP. Krytyk za 430. A, ja potrzebuję ten. A, jak ja w ogóle buty potrzebuję cokolwiek? Ta w ogóle spellbindery same składa. No to najwięcej AP daje. Ja pierdzielę. Trójki wezmę sobie. I tyle, wezmę jeszcze to, to. Okej, sprzedam to, mieczyk. I jeszcze minutka, chodź Yuumi. O, myślałem, że wejdzie na mnie. Dobra, to ja idealnie się wpierdolę na stuna Heimera. Tak jak myślałem.
Gdzie on jest? Jak mnie wykiwał, lol. Ja myślałem, że będzie dalej uciekał. Nie, tam lipa trochę, guys. Ogólnie może to być jedna z najbardziej chujowych gier, bo właśnie mówię, nie? Nikt nie jest melee. I to tak wyszło. O, tak low, kurde, właśnie, czerwony kayn, kurwa. Tak blisko, Dead Dance jeszcze za chwilę. O, ale nice, Lucjanek zabity. Grałem też Lucjanem na Urfie i powiem wam, że nie jest taki fajny później. Na początku jest fajny. Ale w sumie z Yuumi to jest wszystko OP, nie? Nawet Zilean pod AD. Widziałem kiedyś takiego shota. Dobra, 5 sekund. <clears throat> Nowy rok mamy za sekundę. 0, ja, nowy rok. Dobra, w końcu. Jestem useful. O, kata. Też najsik widzę. Drake'i? A my zrobiliśmy Drake'i. Znaczy ja zrobiłem tego pierwszego. Okej, no to drugiego tam zrobili teammateci kochani z Discorda, moi widzowie. O kurde, to Q. Ja pierdzielę 0.8 sekund. Ja ciągle Q mogę spamić. Jak na Teamfight Tactics, nie? No nie. Nie miałem smite'a. Ale ja się z tymi timingami, wiecie? Że po zonie właśnie. Dobra, kiedyś będę lepszy. Nie, to Trinity Force to chyba nie będę składał. Raczej Steraka czy coś. Ja nie wiem, jaka jest meta. Kurde, na urfie. Takim Kejnikiem. Dobra, ale jak już jest czerwona forma, to Lucian, jak widzieliście, miał ze mną problemy. Syndra też mnie trochę kontruje. Lucian bez tej. Full dodge. <laughs> Ty chyba OP. <laughs> Siemanko, triple kill. Ktoś tu jeszcze chce przyjść? Się pobić jakoś czy coś? Nie wiem, mordeczki. Ale wiem, że dużo AP damage'a mają, to ja po prostu złożę. Gdzie jest ten item? Kurde, ja nie potrafię znaleźć tych itemów tutaj. Dobra, cofnę się trochę. Jak będę miał całego golda na ten itemek, to wtedy go kupię, no bo kurde, jak oni mają chyba tam z 3 HP-ków. Też może być nawet fajny ten itemek. Yuumi. Nice.
Jeszcze mam Conquerora, nie? To go nastakuję i w ogóle będę wtedy się healał jak pojebany. Nie no kurde, ej, OP. OP. <laughs> Pierwszy raz grałem w ogóle dżunglę na Urfie. I coś takiego się stało. Może kiedyś grałem, jak był jeszcze tam dawno, dawno. Ale tak w tym Urfie, no to pierwszy raz, o. A co to za niespo... O ja pierdolę. <laughs> Tego nie było, to się wytnie. Ja ich dejwuję pod tureta. Ale jak już odfleszują się, to ja niestety nic nie zrobię. Albo jednak, kurwa. O, Yuumi mam, okej. Dobra, no to jesteśmy broken teraz, oficjalnie. No i widzicie, wbiłem tą formę. I od razu zrobiło się raźniej. O fuck. Aż mi w uszach zaczęło piszczeć. Lol. Tak bez kitu, nie? Coś takiego było, taki pisk. <laughs> Tak właśnie piszczy w uchu, widzowie. Pisk. O. I want to help, man, but I don't know. No bardzo się chyba jednak podnieciłem mimo wszystko. Dobra, wezmę to. 4000 damage'a mi zadali. Ja mam 2000 HP. Kto mi zadał najwięcej? Chyba Lucian, nie? Nie, Heimer. Kurde, dobra, to dobrze, że mamy jakieś Magic Resisty w sumie. <clears throat> I jaki byłby ostatni item najlepszy, guys? I don't know. Jakiś Edge of Night, jakiś coś tam, lifesteal. <clears throat> Co oni mają? Oni też nie mają tak za bardzo, kurde, nie wiem. To jest naprawdę... O, to sobie złożę. Stopwatcha. Najpierw, ok. Idę tam. Do walki. Dostał. O fuck. Nice. <laughs> Ej, co się dzieje? To była o, pentę bym miał. Ale dobra, jest git. Lol. <laughs> Mam znowu full HP. Ej, no zajebiście. Jeszcze z połączeniem z Yuumi, to ja naprawdę jestem nieśmiertelny. Jeszcze mam tego, Monster Huntera, lol. Zapomniałem o tym. Ale w sumie chuj. I tak będę miał zaraz full build. Yuumi broken na Urfie. No ta, jest mega broken, ziomek. Yuumi ma chyba największe win ratio na Urfie. W sumie mogłoby się zbliżać do 50% i tak, bo jak Yuumi jest open, to dwie osoby ją biorą zazwyczaj.
Ale Kayna to chyba po tym odcinku to będzie brało 100%. A mój timing naprawdę jest słaby po tej zonie. Ale dobra, wygrywamy. Nice. 21-5, fajnie. First time takim Kaynem, jeszcze z takim fajnym skinem. Bijemy, kurwa. Ale ja szybko biję. Dzięki Yuumi, który ma Ardenta. Jestem tu, on nie ma flesza. Tylko Lucian ma dashe i to też mnie trochę kontruje. Ogólnie jeśli ktoś potrafi przede mną spierdolić, to mnie kontruje. Ja też Jhina zbanowałem właśnie, bo się spodziewałem tego. RK? Ej, lel, nie mogłem kliknąć Erki, nie wiem czemu. Mi się wydawało, że zaatakowałem tam kogoś. Taki trochę misplayik. I 25 sekund, kurwa, czekania, ale chujnia. Guys, ja chcę sobie pograć. Ale dobra, naprawdę mi się podoba ta taktyka, tylko szkoda, że Erki coś nie klikałem. Nie, może dostałem jakiegoś brain laga strasznego i przez to nie mogłem kliknąć tej Erki. Albo klikałem i nie wiem. Nie wiem, co się stało, ale oni Barona robią, tak w ogóle. No, zrobili. Chodź, Yuumi. Ja bym chciał, żeby właśnie... Jak Yuumi jest na mnie, to jest free win. Ja sobie teraz zacznę bota puszować, bo chcę ich zbejtować do siebie. Na takim Kaynem to puszowanie bota <laughs> to nie jest żaden problem. I w sumie Drake'a by się przydało, nie? To jest naprawdę duży tryhard na tym Urfiku. Aj, nie trafiłem go. Nice. O! To był dobry timing. W końcu mi się udało. Kurde, jaki to jest damage. Timing? Się będę wkurwiał na ten timing. Dobra, Drake. Oni nam spuszują mida. Chuj, Drake. A ten Drake ma tyle HP, że gościu. Nie wiem, czy ja mam tyle HP in real life. 17 tysięcy. Chociaż ile człowiek może mieć HP? Nie wiem, to zależy. Jak się przelicza damage, no bo w takim razie pistolet jest chyba broken i tam zadaje 100% w łeb. Takie headshoty. Jak w CS-ie w sumie, 100 HP ma człowiek. <laughs> Tak mi się wydaje. Ty, czy oni kończą, bo ja sobie Drake'a chciałem zrobić? Dobra, on mi jakoś nie przeszkadza za bardzo. Mi Luciano bardziej przeszkadzać. 3, 2, 1, raz, 5. No kurde, ej, to było idealnie, tylko...
Ulti, dobra, wyszło. Nice. Jeśli Yuumi jest odtegowana od kogoś i się ją podrzuci, no to wtedy praktycznie jest wygrany teamfight, nie? Jeśli ta zginie. Ja wezmę sobie Redzika. Ej, Raptorek, okej. Też mam GA, no to naprawdę jestem potężny, potęga. Okej, no trochę długi ten Urfik. 18 minut aż, lol. Ale dla mnie Urf się zaczął gdzieś chyba w 10 minucie dopiero, jak dostałem formę. Puszniemy mida, guys. O. Za wolny dla mnie ten Kayn. Może w sumie pod Assassina byłby lepszy. Nie wiem, ale tak sobie pomyślałem. O! Timing? O nie. Też dużo damage'a dostaję. Tak zobaczyłem. Okej. Czy ja się mogę jakoś fajnie wbić? Ale ja dostaję CC. Oh my god. Jeszcze Yuumi też umarła, bo jak ja A! Ale to miało być OP, miałem wygrywać i w ogóle być zajebisty. Ale to przegrywam. GG. O ty. CC dostaję chyba długo. Nie? 1,5 sekundy to nie jest długo. Ale w sumie na Urfie to 1,5 sekundy to jak 5 minut na normalnej grze. Ta, przegraliśmy. <laughs> Kurde, unlucky. Powiem wam tak, no... Może Kejnik... Nie wiem, może źle zagrałem, może Kejnik nie jest jakoś super na Urfie, ale dżungla w sumie jest. Tak szczerze. O, na początku ja miałem trzeci level, oni mieli pierwszy. No dobra, mam nadzieję, że się odcineczek podobał. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć, Śliwka, Rywian, to szmata, dziwka, papa.